Cześć, witajcie w Czwartej Ścianie. Ja jestem Paweł, a razem ze mną jest Wiktor i Max.
Siemano.
No hej.
I moi drodzy, stało się. Lucasfilm upada, marka Star Warsowa idzie do piachu. Nie ma nowego kanonu, nie ma zgodności z niczym konkretnym. Dzieje się źle w Lucasfilmie. Takie dzisiaj mogliśmy w internecie przeczytać posty na Twitterze. A ma to związek z tym, że w jednym z, z twitterowych wątków fani sobie rozmawiali na temat tego, że kiepsko się czują czytając na przykład materiały z legend, czy grając w Kotora, czy, czy czytając komiksy z legend, mając świadomość, że nie jest to w oficjalnym kanonie i że, i że odbijają jakby od tego oficjalnego uniwersum marki Star Wars. No i w tym wątku udzielił się pan Matt Martin, czyli, czyli człowiek, który sobie tam pracuje w Lucas Film Story Group i napisał, że nie, że spoko, że oni mają tą jakby ten jeden kanon w związku z tym, żeby im się to jakby marketingowo spinało, trzymają się tej jednej, jednej linii czasowej, ale no przecież nikt nie zabroni ludziom zrobić sobie headcanonu, czy włączać sobie w ramach prywatnych przekonać do, przeko- przekonań do kanonu rzeczy niekanonicznych. No i wybuchło. I wybuchło, i wybuchła tona gówna, która wylała się na Disneya i na Lucasfilm. Przybiegli krzykacze krzyczący, że o, co to Disney, Disney ma gdzieś kanon i tyle lat budowania marki, tyle lat budowania uniwersum i nawet nie ma jednej spójnej e, linii wydarzeń. I że to jest koniec Lucasfilm i że to jest koniec franczyzny Star Warsowej i że cała marka idzie do piachu. I od tego chciałbym zacząć, bo to jest chyba najświeższy i najgłośniejszy news dzisiaj. Yy, I powiedzcie mi, jak wy się na to zapatrujecie w ogóle.
To, to jest bardzo dobre rozwiązanie według mnie, takie mówienie, że co chcecie, żeby było kanonem, jest dla was kanonem i tyle. Niech każdy będzie zadowolony, bo tak samo na przykład wiem, że to kiepski przykład, ale że go przytoczę troszeczkę, ale tak samo jak było na przykład ostatnio z Arrowverse podczas Kryzysu na Nieskończonych Ziemiach, gdzie było ewidentnie pokaz- pojawił się Ezra Miller jako Flash i wielu ludzi uważa, że o, to jest jednak połączone, a druga, inne osoby <laughs> mówią, że nie, jednak nie, no. I przez to wychodzą jakieś gównoburze i ja mam takie rozwiązanie, niech każdy sobie po prostu uważa za kanon to, co chce. Niech, no na przykład jak jest z Cassianem Andorem, że ludzie go porównują do Kyle'a Katarna, no, no okej, no to może być Kyle Katarn na przykład, tylko przybrał sobie imię Cassian Andor właśnie i na przykład był Jedi i stracił moc, nieważne. Ważne, że te filmy da się oglądać, że je lubimy, oprócz The Rise of Skywalker oczywiście, że lubimy te postacie, że po prostu lubimy te wydarzenia, które były i to, że na przykład ktoś mówi, że one nie są w kanonie, no to według mnie nic nie znaczy. No, jeśli według nas Yuuzhan Vongowie są aktualnie w kanonie nowym, nie w legendach, to niech tak będzie, no po prostu. Co kto chce według mnie. Żeby żadnych gównoburz nie było. Jeszcze raz powtórzę, jak dla ciebie to jest w kanonie, to niech tak będzie.
No ja uważam podobnie, jejku, no nie narzucajmy ludziom to, co mają myśleć. Jak dla mnie poza kanonem wypada Rise of the Skywalker i dla mnie ostatnią częścią jest Last, Last Jedi. Ja sobie myślę tak, inni myślą inaczej i no nie narzucajmy in-, innym swojej myśli. No kurczę, no panie Lucas, no co wy robicie w ogóle, ludzie? I, i to też w ogóle w jakim świecie żyjemy i to są takie problemy pierwszego świata, Jezus Maria. Kanon był dawno już zakopany, po prostu, słuchajcie, on był w dwa tysiące czternastym, Disney przyszedł i no, no bo nie chcieli się już babrać w tym, nie chcieli już tutaj, bo za, wiesz, robisz film i masz, e, bazujesz na tym jeszcze starym kanonie, to znajdziesz fanów, że ej, bo tak nie można, bo to było w książce, a to pojawiło się na którejś tam stronie jakiegoś tam komiksu i okej, dobra, trudno, moim zdaniem nie ma nic złego, że tworzą nowy, nawet mogli teraz znowu rebootować, no bo hej, przecież patrząc na samą sagę Star Wars, to ona i tak już nie jest spójna, jeśli na przykład moc jest wytłumaczona w Last Jedi czym innym zupełnie i, i, i w Rogue One, a czym innym jest wytłumaczona w Phantom Menace, no midi-chloriany to my już wszyscy wiemy przecież. No i, i, i no, zakopać midi-chloriany, dokładnie, panie Lucas.
Zakopać midi-chloriany.
I bardzo dobrze, że to zostało przyjęte przez, przez, e, Disneya i troszeczkę mnie to niepokoi, że powstaje też... No i teraz też mamy tutaj narzucone dużo książek, y, z nowego kanonu i e, ja tak czuję, że nie wiem, za kilkadziesiąt lat na pewno ten obecny kanon, ten książkowy, mm, gierny, jak nie wiem, wyjdzie druga część Fallen Order, to również zostanie zrebootowany, no bo hej, robią to dla kolejnych nowych widzów i no, nikt, nikt już nie pamięta, nie wiem, Exar Kuna, aczkolwiek s-, on chyba jest teraz w nowym kanonie. Czy... A w każdym razie, o, nikt nie pamięta, to będzie, do, to będzie o wiele lepszy przykład. Nikt nie pamięta Jacena Solo, bo to jest syn Hana Solo i był w legendach. I miał super teksty, ale był strasznie płaską postacią, coś jak, nie wiem, Cable w latach dziewięćdziesiątych. Ale nikt o nim nie pamięta, każdy pamięta Kylo Rena. Kylo Rena. Jejku, dajcie żyć ludziom sobie żyć. Niech dla innych będzie przygody Bastila będą, no, w kanonie, dla innych nie, dla innych Revan będzie, dla innych nie. No kurczę, no nie ma co narzucać.
Taką najlepszą postacią, która łączy kanon według mnie na ten moment i w obydwu sytuacjach wypada, w sensie w obydwu uniwersach, powiedzmy, że kanon i legendy to osobne uniwersy, no to Thrawn. To on najlepiej się wpasowuje.
No.
O, no, no i to jest, to jest właśnie dobry przykład tego. I nie ma co tutaj panikować moim zdaniem. W sensie, no jest, jest jak jest, ale no, ta sytuacja...
Przypomnijmy, że jeszcze Clone Warsy przecież aktualnie od Filoniego, pierwsze sezony, to one wchodzą w skład legend.
No tak, i mi było smutno, jak ogłosili wtedy w dwa tysiące czternastym, że no sorry Clone Wars, ale no to, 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 to co oglądałeś wtedy, no to tro-, troszeczkę poszło mar-, marne, aczkolwiek już teraz wiemy, że nie poszło, ale no wtedy to było jak było, jak było. I no kurczę, no, moim zdaniem ludzie, no Dajmy sobie spokój. Jezus Maria, jaki to jest problem w ogóle? Co, co, co to jest za problem? No, żyjmy tak, miejmy, miejmy to własne wyobrażenia i, i tyle. Na szczęście dobrze, że nie wiem, fanfiki nie są włączone w kanon, bo wtedy to by było, wiesz. Albo nie...
Nie no, to by, to by już by był syf po prostu.
To, to wtedy, to wtedy by był już w ogóle syf. Aczkolwiek pamiętam, jak czytałem takie na przykład, że nie wiem, że Vader jest nauczycielem w Hogwarcie, albo czy tam Imperator.
<laughs>
Mogę, mo- mogę później poszukać
A może jest? J J
Co jest?
wam to.
Abrams, let's go.
Dla mnie pan Martin no tutaj koła na nowo nie odkrył i dla mnie oczywistym jest, że każdy może sobie wierzyć i myśleć co chce i innym chuj do tego generalnie. I, i ja tu się w zupełności z nim zgadzam, że oficjalna linia kanonu idzie swoją drogą i jest stworzona głównie z, ze względu na cele organizacyjne i marketingowe jakby całej franczyzny, żeby nie było tam yy, burdelu. Natomiast no, każdy może sobie wierzyć i, i ustawiać swój kanon jak chce. Ja też na przykład wyłączyłem sobie The Rise of Skywalker z, z kanonu, natomiast w swoim kanonie mam Bane'a i Revana. I kurczę, no ten ból tyłka tych true, prawdziwych fanów Star Wars, tych najgłośniejszych, najbardziej licznych, chociaż tak naprawdę nie, tylko są po prostu najgłośniejsi, okropnie, okropnie mnie bawi i trochę mnie smuci, bo to naprawdę trzeba mieć mało rzeczy jakby do robienia w życiu, żeby rozpętywać gówno burzę na temat tego, czy jakaś książka jest w kanonie, czy nie jest, albo wysnuwać wnioski.
<laughs> Ale to jest fandom Star Wars, stary, to jest fandom Star Wars. Ludzie, którzy grozili śmiercią e, temu, Rianowi Johnsonowi, żeby usunął w ogóle z kanonu Last Jedi.
Także w fandomie ogarnij się proszę, weźcie może, macie jakiś tam wpływ na tych głośniejszych przedstawicieli, weźcie może ich trochę uciście, nie wiem, w piwnicy zamknijcie czy coś, bo robicie tylko niepotrzebny syf.
Kathleen Kennedy, jeśli ty tego słuchasz, to robisz dobrą robotę, tylko ogarnij tych ludzi pod tobą.
Nie, no nie, nie, po prostu ja bym jej radził, żeby się w ogóle ich nie słuchała i tyle w sumie po prostu. Róbcie to, co możecie, niech Martin sobie wygaduje.
Tylko niech powstanie serial o Obi-Wanie.
Okej, to przejdźmy może do serialu o Obi-Wanie, bo mamy tutaj jeszcze kilka innych newsów Star Warsowych, o których też y, chcemy pogadać i y, odnośnie których też jest ogromny ból dupy. Mianowicie ból dupy jest o Anakina w Obi-Wanie. Y, mam tu na myśli postać młodego Vadera y, w serialu, który będzie na Disney Plus opowiadał o przygodach Obi-Wana Kenobiego po tym, co działo się w Zemście Sithów. Z mojej strony, z mojej perspektywy, to jest bardzo zła decyzja, to jest znowu wracanie do tego muzeum, ale, ale nie przekreślam tego pomysłu. No może okazać się spoko, może faktycznie mają, mają na to jakiś pomysł i wprowadzą to na tyle gustownie, że nie będzie raziło po oczy, może to będzie jakiś, wiesz, easter, easter egg czy, czy, czy retrospekcja.
Retrospekcje.
Trochę mnie boli, że dalej Hayden ma wracać do roli Anakina.
Ej, ale on po tym czasie...
Ej, ja, ja jestem za.
On po tym czasie może wypaść super, zwłaszcza że Lucas tego nie robi, a z tego co wiemy, no to właśnie Lucas tak wpłynął bardzo na to, jak Anakin, no jaki był Anakin.
Ale on jest kiepskim aktorem po prostu, wiesz, on...
No i co z tego? Dob-
On nie jest kiepskim aktorem, on, on musi mieć dobrego reżysera, żeby pokazać, co umie. Tak samo jak Charlie Hunnam.
Dobry reżyser, dobry reżyser jest w stanie i z kiepskiego aktora zrobić złoto, jak na przykład Patty Jenkins i Gal Gadot.
No właśnie.
Z szacunkiem dla
Nie.
Ale Gal, ale Gal Gadot pasuje po prostu do tej roli.
wszystkich fanów Gal Gadot, ale Gal Gadot no nie jest najlepszą aktorką.
Ona nie musi tam za bardzo nic robić, nie?
Tylko popatrzcie, że tak samo jak Charlie Hunnam na przykład. No to jest taka sytuacja... Hayden i Charlie Hunnam, no to są obydwaj aktorzy, którzy po prostu im przychodzą na myśl, którzy gdy dostaną dobrego reżysera, to pokazują, co potrafią.
No właśnie, Charlie na przykład dostał tego, Guy Ritchiego w Królu Arturze.
Nie, Król Artur słabo, ale w Gentlemanach wypadł super Charlie Hunnam.
A to jeszcze nie widziałem.
Ale no mówię, ja nie jestem zwolennikiem tego pomysłu, natomiast no zobaczymy, jak to wyjdzie w, w praktyce, nie? Jak to wyjdzie już w samym serialu.
Wiesz, może to też być takie, tak, ale to może też być takie, nie wiem, cameo jak na przykład Leia w Rogue One, to, to cokolwiek. Nie wiemy, nie wiemy jeszcze, wiem, ale mów-, mówię o to, że nie wiemy jeszcze, jaką rolę ma pełnić Anakin i sam ból dupy o to, że Anakin wraca, to też jest niepotrzebny.
Nie, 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 nie. A wiecie, co ja wam powiem? Ja się nie zdziwię, kiedy oni ogłoszą, że się jeszcze Liam Neeson pojawi jako Qui-Gon Jinn.
Ej, ja coś czuję, że się pojawi, ja coś czuję, że oni jeszcze trzymają.
Ej, ale ja bym to chciał zobaczyć, bo Qui-Gon Jinn akurat super.
Ale ja coś czuję, że pojawi się, ale go nie ogłoszą, albo że będziemy mieli tylko na przykład jego głos.
Wiesz co, według mnie może się pojawić jako duch mocy, albo właśnie głos, albo też retrospekcja, czemu nie?
No, ja bym, ja bym chętnie chciał bardzo.
No myślę, że Qui-Gon to byłaby fajna, fajna postać w serialu o Obi-Wanie, to by dosyć mocno pasowało.
Oni mogą, mogą odmładzać, mają kasę.
Natomiast Anakin, no tu mamy zakończony wątek, nie?
O! Mam pomysł właśnie. Mam pomysł, jak mogą to pokazać. Mogą właśnie pokazać, jak yy, czego uczył Qui-Gon yy, Obi-Wana i właśnie dlatego Hayden mógłby się na przykład yy, pojawić i w retrospekcji pokazać, jak Obi-Wan uczył tego Hay- yy, Anakina.
No i to jest bardzo dobry pomysł.
No na przykład. Wiesz, jeżeli to będzie takie mrugnięcie okiem w jednym odcinku, to ja nie mam nic przeciwko. Natomiast jeżeli mają z tego robić jakiś większy, bardziej rozbudowany ark, to na ten moment,
No pewnie jeszcze, że się Yoda pojawi i się komunikują przez moc, to, to też by w ogóle było.
no to na ten moment ja jestem bardzo na nie i chciałbym, żeby Lucas poszedł bardziej e, szerzej w stronę tych odważnych decyzji typu Taika jako reżyser kolejnej trylogii, e, niż w stronę odgrzebywania eksponatów muzealnych z tego, co już znamy.
Ale hej, z Maula zrobili przynajmniej złoto.
To prawda, to prawda i tu daje troszeczkę, daje troszeczkę nadziei, nie?
A jak chcecie się, no właśnie, a jak chcecie się dowiedzieć, jak bardzo chwalimy Maula, to zajrzyjcie do naszego Q and A Star Warsowego, bo mieliśmy.
Albo do materiału o Clone Warsach o ostatnim sezonie, tam też się trochę rozpływamy nad Maulem.
O! No to też, to też. Nie, Maula zrobili złoto, więc dlatego ja nie skreślam od razu tego pomysłu.
Ej, w sumie jakby pokazali tą walkę z Rebelsów w Obi-Wanie.
Ej, ja bym to zobaczył. Ja bym to zobaczył.
Czemu nie?
Ja bym to zobaczył, no.
Jeszcze Ray Park by wrócił.
O Jezu, tak, dajcie mi to. W sensie, mm, nie wiem, nie angażowało mnie aż tak bardzo Rebels jak Clone Wars, ale chętnie bym po prostu zobaczył to w serialu, bo to No, w tym Obi-Wanie, bo w zasadzie sam pojedynek jak był zrobiony i to jeszcze tak w stylu pojedynku, tak, w stylu właśnie takiego typowego,
No tak dosyć in- intymnie, szybko, krótko i tak jak to powinno wyglądać, nie?
No, to było połączenie po prostu walki z pierwszej części, z Mrocznego Widma.
typowego kina samurajskiego właśnie. Coś jak, nie wiem, coś jak
Bo Obi-Wan najpierw przyjął swoją pozę, a potem przerzucił się do pozy w tej, do pozy, której używał Qui-Gon. Po prostu chodzi mi o to, że czekam, że czekam. Ciekawy jestem, jak oni to rozwiążą.
I przejdźmy sobie może do tych ostatnich Star Warsowych newsów, które dostaliśmy, czyli do kolejnego odkopywania eksponatów muzealnych, tym razem w Mandalorianie w sezonie drugim. I teraz może po kolei. W drugim sezonie Mandaloriana ma pojawić nam się Boba Fett, który umarł w Powrocie Jedi, Ahsoka, Sabine, czyli, czyli, czyli ta postać z Rebels i, i Bo-Katan.
Sabine Wren z Rebels.
I co wy na to? No ja, jeżeli chodzi o Ahsokę, Sabine i Bo-Katana, to nie mam jakby żadnych zastrzeżeń, natomiast do Boby Fetta trochę mam. Też jestem ciekawy, jak to wyjdzie yy, w samym serialu. I okej, no tematycznie to w jakiś tam sposób, sposób pasuje, no bo, no bo Mandalorian jest o tych łowcach nagród poniekąd, więc, więc, więc myślę, że tutaj się wpasuje fajnie. Jestem ciekawy, jak oni chcą nam wytłumaczyć, pokazać, yy, jak Boba Fett przeżył, nie?
no wyszedł normalnie, no kurczę stary, no to jest łowca nagród, który też miał, tak, który no, który, nie, bo on był zepsuty akurat, ale który no, ej, no, który właśnie był uczony przecież przez Mandalor, dlatego ma ten całą zbroję ich.
No wyskoczył. Jego plecak odrzutowy się odpalił i wyleciał, no.
No na pewno jakoś się uratował, no jedyne właśnie, ja bardzo lubię e, Powrót Jedi, to jest jedna w ogóle z moich ulubionych części, obok The Last Jedi i, i, i no, i Imperium, ale jedyne co mi tam najbardziej zgrzytało to właśnie wątek jaki zakończył się Boby Fetta, tak bardzo humorystycznie i slapstickowo, który co prawda pasował do pierwszego aktu filmu.
I pasował w ogóle do historii, nie? No bo Jango Fett skończył podobnie i bardzo ładnie według mnie domykał, domykał ten ark, który dostaliśmy tak naprawdę, którego rozpoczęcie dostaliśmy tak naprawdę w Ataku Klonów i w sumie zakończenie też.
Tak, tak, ale...
I bardzo ładnie domykał, domykał jakby ten konspekt yy, nieuchronności przeznaczenia jednostki, yy, będącej tą samą jednostką co jego ojciec, nie?
Ale wiesz, mimo wszystko, tak.
I że to tak naprawdę, wiesz,
Tak, ale mimo wszystko mnie jakoś tak, mimo wszystko mnie jakoś nie, nie, zatys- nie usatysfakcjonował. Nawet jak to w dzieciństwie oglądałem.
a mnie bardzo i dlatego ciężko mi sobie wyobrazić jakby powrót Boba Fetta.
No normalnie, no kurczę, wyszedł z Sarlaka, no kurczę.
Jeżeli będzie znowu, jeżeli znowu to będzie, wiesz, zrobione całkiem fajnie, bez, bez jakiegoś takiego walenia za bardzo po nostalgii, to okej, niech se będzie, ani mi on, wiesz, ani mnie on ziębi, ani mnie on grzeje. Yy, Natomiast boję się, że, że kurczę, Disney znowu pójdzie za bardzo nostalgicznie, za bardzo fanserwisowo w, w kolejnych swoich produkcjach.
E, tam.
A wiemy jak to, a wiemy jak to wyszło w The Rise of Skywalker, nie?
Jak to ma być kasus tego, jak to ma być kasus uh, Dartha Maula, to ja jestem za. Ja chcę zobaczyć, jak go jeszcze bardziej rozwiną, bo filmowo to nie był zbyt najlepiej rozwinięty. Oczywiście w legendach to go naprawdę super zrobili jako postać, ale no wiadomo, no właśnie, no wiadomo, legendy jak legendy, no to już nie są w tym.
Gdzie jest kanon? Gdzie jest kanon?
<laughs> Gdzie jest kan?
Nie ma kanonu. Disney usunął kanon. Tyle, tyle lat budowania marki na marne.
Nic już nie ma. Ale nie, i właśnie moim zdaniem ta zakończenie wątków w Powrocie Jedi trochę nie pasowało mi do Boby Fetta jako tako. Jasne, można to sobie tutaj, e, przy, mm, tutaj podinterpretować, porównawczo jak zginął Jacko, Ja-, e, Jango Fett, ale no ja bym zobaczył coś więcej, tym bardziej, że to jest postać, która moim zdaniem zasługuje na rozwinięcie i moim zdaniem ma potencjał na dalsze losy. I na przykład ja bym chętnie zobaczył team-up z głównym bohaterem i właśnie, a w ogóle to były ploty i to któryś z was też mówił chyba, że Ja-, Boba Fett już się pojawił i taki zalążek Boba Fetta był w tym...
Tak, to jest potwierdzone w ogóle oficjalnie przez Filoniego
W piątym odcinku.
O właśnie.
w piątym odcinku, który właśnie Filoni reżyserował.
Tak, ta postać w cieniu, która się pojawia, to tam właśnie.
Nie no, ja coś czuję, że to, że jeszcze wskrzeszą parę postaci. <clears throat> Bosk, Dengar. <clears throat> No i zrobią sobie team-upik.
Ej, ja bym, ja bym to zobaczył. No i jeszcze I G osiemdziesiąt osiem.
E, w sumie.
O ile... Co mu się w ogóle stało?
Jak tak, jak tak, jak tak sobie myślę, no to też to by było fajnie zobaczyć. Jak to ma być jeden odcinek na przykład, to ja nie mam nic przeciwko.
Nie, co, co?
Ale nie, chwila, bo sorry, bo tak się gubię, właśnie było powiedziane, że w trzecim sezonie będzie, że Boba Fett też się pojawi w trzecim sezonie i będzie miał większą rolę niż w drugim sezonie, więc to trochę tak.
Ja, ja bym zobaczył. Niech zabiją. Ja, ja bym, ja bym nie miał nic przeciwko. Serio? O. Ja bym, ja bym chciał, żeby zakończyli w tym serialu jego wątek, no bo hej, to jest Mandalorian, więc super by było, gdyby Boba Fett się pojawił i miał jakąś tam dość kluczową rolę.
Hmm.
Albo gdyby się pojawił prawdziwy Mandalorian.
O Jezus, też, tak, to prawda. Ale słuchaj, no właśnie i w Boba Fetta wcieli się, no, jakąś, jak on tam?
Temuera Morrison, czyli Jango Fett, ogólnie gościu, który podkładał twarz klonom, no.
No, Cody'ego i w Król Skorpionie trzy też grał.
A i tatu, tatuś Aquamana.
O, no, no i w, Król-, w Królu Skorpionie trzy też grał. To, to też trzeba brać pod uwagę, bo to ważny film.
No to powiem ci, że świetna filmografia. Jak Król Skorpion trzy to chłopie, ja nie mam pytań. <laughs>
Słuchaj, w, każd-, w każdym, gdzie się nie pojawił, grał wojownika oprócz e, latarnika w Aquamanie. A Aso-, Ahsoka nie, nie ciekawi cię, jak będzie zrobiona? W sensie w live action?
Wiesz co, podejrzewam, że podejrzewam, że to będzie po prostu C G I z jakąś tam twarzą podobną względnie do tego, co mamy w Clone Wars, więc...
No to tak, ja, ja...
Ale czekam na Ahsokę. Ahsoki nigdy mało, Ahsoka to jest wspaniała postać.
To jest Mandalorian, tu, tu praktyczne efekty wlecą.
Jezu, ale ja już widzę tę scenę.
Myślisz?
Tak, tak, pewnie tak.
Tak! Przecież Baby Yoda to myślę, że to, że to C G I, a to była prawdziwa maskotka.
Nie, no wiadomo, że Baby Yoda
Jezu.
No bo ten, jak on tam...
było, było prawdziwą maskotką.
No, przecież gdzie oni mogli, to robili praktyczne efekty, więc ja się o to nie boję.
Ale Baby Yoda miał być w C G I, ale to Herzog właśnie, nasz bohater, zapragnął, żeby to Baby Yoda był kukiełką. I bardzo dobrze, bo wyszło znakomicie.
Tak. Stare dobre czasy.
Mhm.
Znaczy ja nie oso- ja, ja tu lubię C G I Yodę, ale lepiej wyglądał właśnie jako kukiełka.
Ja lubię, jak C G I Yoda sobie skakał i tam walczył.
Więc... Nie, ale serio, jeśli chodzi o Ahsokę, o Sabine i o Bo-Katan, no to cieszę się, że rozwiną jakoś te postacie. W sensie bardziej chodzi mi o Sabine i o Bo-Katan, bo Ahsokę to nam już tak rozwinęli, że, że jest, że to jest, no powiedzmy sobie szczerze, Ahsoka to jest już czołówka naprawdę bardzo dobrych postaci w całym uniwersum.
O Jezu, tak. Mimo wszystko ja chcę wiedzieć, co będzie z nią dalej.
A Sabine, no to widzieliśmy w tej, no powiedzmy sobie szczerze, Rebelianci to nie jest ten poziom co Clone Warsy, to, to jest parę poziomów niżej.
Ale mi się podoba, ja sobie, ja sobie pomału to oglądam. E, gdzieś jestem w okolicach końcówki pierwszego sezonu.
Ale wiesz, chodzi mi bardziej o, o bardziej taką dojrzałość, o dojrzałość, jaką emanuje serial.
Póki co mi się podoba. Nie, to jasne, jasne. Rebelianci zdecydowanie są dla młodszego widza.
No właśnie, więc tam bardziej takie wątki poruszają właśnie, które dzieci by bardziej zrozumiały, nie? Ale właśnie w takim Mandalorianie mogą rozwinąć Sabine, jak właśnie była ta historia Darksabera. O, a
No i to by się ładnie
No.
taki spoiler.
spinało z, z końcówką pierwszego sezonu, nie?
No.
Ej, to teraz tak, bo były te memy przecież, że teraz jest Boba Fett, Ahsoka, Sabine i kto jeszcze?
Dokładnie.
I później mamy te memy, jak mówi Paul, że somehow, no wiadomo kto wrócił. Ja się nie zdziwię, jak będzie ogłoszone, że w trzecim sezonie będzie chociaż na chwilę Imperator. Ja się nie zdziwię.
Nie.
Ja coś, ja się
Nie.
Nie,
boję, ja się boję, że...
Nie.
co ty.
Ja wiem, wiem, ale...
Carrie Fisher z, zostanie wskrzeszona i zagra Leję.
W ogóle ten, y, były plotki też, że Luke ma się pojawić w Mandalorianie, ale jeszcze nie są potwierdzone w żaden sposób.
Ale słuchaj, ale wiesz, ja się boję, że po prostu posłuchają znowu fanów i tym razem wyjaśnią, jak to ten Imperator powrócił.
No nie.
I spróbują...
Boże nie, będzie słoinka. No jest taka planeta Sithów, Exegol, Exegol, Exegol się czyta teraz.
Wiem, ale ja, ja nie chcę, żeby... Tak, ale ja nie chcę, żeby ten... Ja, tak, który jest tłumaczony jako pustynna planeta, w którymś tam było.
No to już wiadomo, czemu Palpatine się tam ukrywał, nie?
Tak, ale...
No, bo, bo, bo Vader nie lubił piasku, Skywalkerowie nie lubią piasku.
Ale ja mam, ja mam nadzieję, że Boba Fett nie będzie takim...
Rey Skywalker.
Tak, a ja mam nadzieję, że Boba Fett nie będzie po prostu takim nośnikiem tych wszystkich mm, fanserwisowych rzeczy i nie będzie takim gówno.
Jezu, przecież Boba Fett to był badass.
No właśnie, ja się tego boję i boję się też, że będzie sporym nośnikiem ekspozycji dotyczącej tego, co dzieje się
Tak, to prawda, Jezu.
Ja mam nadzieję, że pokażą, że zrobią z niego takiego prawdziwego badassa, jak właśnie mieliśmy w, chociażby w Jedi Academy, gdzie, gdzie Boba Fett był głównym bossem i musieliśmy z nim walczyć.
w całej galaktyce, nie?
Gdzie on sobie latał, napieprzał miotaczem ognia rakietami, to... Ja chciałbym to zobaczyć po prostu, cholera, no.
Ach, w, w ogóle więcej plecaków odrzutowych w Mandalorianie.
Boba Fett to badass, ja go chcę jeszcze raz zobaczyć. Ja bardzo lubię, to jest jedna z moich w ogóle ulubionych postaci. W dzieciństwie też go uwielbiałem, kurczę. Nie, bardzo lubię. No i miał, miał też super książki. Choćby, nie wiem, Braterstwo Krwi.
Bardzo, bardzo ciekawy. W ogóle on ma bardzo ciekawy lore, bo z tych odcinków, które zostały usunięte z Clone Warsów, no to wiemy, że on właśnie on zabił Cada Bane'a w, w pojedynku jak, jak na Dzikim Zachodzie. To przystrzeli.
Ej, ja, ja, ja coś czuję, że oni to przesuną właśnie na Mandaloriana.
Nie, Cada Bane'a nie zabiją i Cad Bane się pojawi, kuźwa, w tym, razem u jego boku w Mandalorianie.
No i bardzo dobrze, niech, niech tak będzie.
Ja myślę, że ja myślę, że tutaj sobie żeśmy fajnie porozmawiali o, o tych wszystkich plotkach y, związanych ze Star Wars. Może pośmiejemy się jeszcze na koniec z tego bólu dupy tych fanów, bo to zawsze, bo to zawsze bawi.
W sensie, będziemy to obserwować, bo to się...
Jakiego bólu dupy? Nie ma żadnego bólu dupy, oni, ma, oni mówią prawdę. Fa- fandom wie najlepiej.
Ja coś czuję, wiem, ale ja coś czuję, że to jest dopiero wierzchołek góry lodowej, że coś, coś
<laughs>
To jest dopiero początek.
jeszcze będzie.
Wiesz co, mnie to bardzo smuci, bo przy okazji Clone Wars ten fandom naprawdę zdawał się być już trochę bardziej scalony, a tu, wiesz, tak naprawdę dwa tygodnie po, po końcu Clone Warsów znowu wystrzeliły, wiesz, bomby z gównem i, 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 i
Tak, to jest dopiero...
Lepiej po, lepiej po dwóch tygodniach niż po dwóch dniach.
znowu wracamy do tego, co było. Także tra- tradycji, tradycji staje się zadość, fandom Star Wars dalej taki, jaki był.
No, to też prawda.
Czy to dobrze, czy to źle, nie mnie oceniać, przynajmniej jest zabawnie.
Na, na, na szczęście fan, fandom Arrowverse jest tylko jedyny, jedyny spokojny.
My chcemy tylko dobre produkcje oglądać. Zostawcie już tych fanów, jejku. Nie dogadzajcie im.
Przerzućcie się na Arrowverse.
Wiesz co, już, już, już próbowali dogadzać i powstał Las, e, Rise of the Skywalker, więc już, już drugi raz nie dogadzajmy fanom, proszę.
No... No, nie ma co dogadzać. To co, ja dzięki, dziękuję wam za rozmowę, a wam dziękuję wszystkim, którzyście słuchali, za słuchanie. Razem ze mną był Max i Wiktor.
Siema.
Na razie.
I zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się tam. Na razie. Cześć.